Dzień dobry, bardzo mi miło, że do mnie zajrzeliście. Mam nadzieję, że w tym odcinku zainspiruję Was do fajnych zajęć z Waszymi dziećmi. Mam kilka pomysłów i zaraz Wam je pokażę, a zanim przejdziemy do pomysłów, to zasubskrybujcie mój kanał tutaj na dole, tym można sobie kliknąć i wtedy nic Was nie ominie. Jeżeli mowa o pomysłach na zabawy w domu, to ja najbardziej lubię takie zabawki, które można wykorzystać na bardzo różne sposoby i bardzo wiele sposobów i jeszcze najlepiej przez dzieci w bardzo różnym wieku. I wszystkie te kryteria spełnia bilibo Game Box. W pudełku znajdziecie sześć takich miseczek z takimi oczkami, kostkę do gry taką dużą silikonową i woreczek z trzydziestoma sześcioma dokładnie takimi żetonikami w kilku kolorach. Możecie z tym zrobić mnóstwo rzeczy. Przede wszystkim z młodszymi dziećmi możecie sobie grać w bardzo prostą grę, czyli rzucamy kostką i dzieci muszą wrzucać wypadnięty, wyrzucony kolor żetonu do odpowiedniej miseczki. Mi wypadł niebieski, to ja sobie dostawię. O. Możecie tym grać w pchełki. Możecie tym grać w dowolną grę planszową, którą sami stworzycie z waszymi dziećmi. Bierzecie dużą kartkę papieru, rysujecie trasę, przeszkody, zadania i gracie tym. Możecie się też tym bawić samymi miseczkami, czy to do śniegu, czy do wody, czy do segregowania klocków, czy do y, przeszkód jakichś dla domowych pojazdów. Więc te miseczki mogą się przydać do bardzo wielu i bardzo różnych zabaw. Podobnie jest z tymi żetonami. One mogą być elementem zabawy, w którą i tak się bawicie, czyli na przykład pieniążkami w sklepie, ale mogą być też takimi guziczkami, które nawlekacie na sznurówkę i to jest świetne ćwiczenie wtedy dla małych rączek. Mogą być elementem ozdobnym jakiejś konstrukcji z klocków. Wystarczy spojrzeć na samo opakowanie i zobaczycie, jak bardzo różne rzeczy można z tego robić. Ale jestem przekonana, że wymyślicie z Waszymi dziećmi jeszcze więcej zastosowań. To, co jest fajne w tych grach, które wymyślicie, czy to w pchełki, czy w grę, którą sami stworzycie, to możecie też grać na różne sposoby, bardziej lub mniej takie rywalizacyjne. Czyli możecie grać sobie w pchełki po prostu, żeby się udało przesunąć guziczek, a możecie na przykład na dużej kartce narysować sobie pola z różnymi punktami, uczyć się też dodawania. Opcji jest naprawdę mnóstwo. Moja druga propozycja na taką bardzo wielofunkcyjną zabawkę to jest marka Dena. Oni robią takie silikonowe ludki i te ludki mają swoje domki, a koło tych domków mogą rosnąć choinki. I to są tylko te trzy elementy. Też w zależności od zestawu kupujecie albo ludka w domku, albo wielokrotność ludka w domku, albo ludka w domku i choinkę. Są bardzo różne wersje kolorystyczne, ale do rzeczy, do czego to służy. Słuchajcie, to jest zabawka, która bardzo rośnie z dzieckiem, więc też się świetnie sprawdzi, jeżeli macie dzieci w różnym wieku. Po pierwsze, jest wykonana z bardzo bezpiecznego silikonu i może być gryzakiem. Po drugie, można sobie robić różne dziwne rzeczy z tym ludkiem i małe rączki będą tym bardzo zajęte, żeby sobie go powyginać, bo on jest taki fajny, mięciutki.
Po trzecie, można sobie, jeżeli mamy większy zestaw, dopasowywać ludka do domku i wkładać i mieć taki rodzaj sortera. Kolejną zabawą, którą z tym możecie robić, jak już dzieci są jeszcze większe, można sobie budować różne konstrukcje, tak? Czyli ustawiać ludka na domku, choinkę postarać się oprzeć bokiem jakoś i budować z tego bardziej lub mniej wymyślne kombinacje. To mogą być też foremki do ciastek, czyli robimy ciasto biszkoptowe, mamy choinki, domki, ludki, wlewamy tutaj, chyba najfajniej wyjdzie z tych domków, wlewamy tu masę i to zapiekamy i wychodzi nam z tego gotowe ciasteczko, które dziecko może najpierw ozdobić, a później zjeść i mieć własnoręcznie zrobiony podwieczorek. Będzie mi bardzo miło, jeśli w komentarzach dacie znać, jaki rodzaj zabaw się u Was bardziej sprawdza. Czy tego typu, co Wam przed chwilą pokazałam, czyli albo bilibo Game Box, albo Dena, bardzo proste elementy, które dają mnóstwo możliwości, czy jednak wolicie takie zabawki z instrukcją obsługi nieco. Również bardzo wiele inspiracji i pomysłów na zabawę znajdziecie w tych dwóch zestawach. Twórz z dzieckiem albo eksperymentuj z dzieckiem. Eksperymentuj z dzieckiem są to eksperymenty, ich jest tutaj trzydzieści. A tutaj twórz z dzieckiem to również trzydzieści pomysłów na zrobienie trochę czegoś z niczego. W obu tych przypadkach w pudełku znajdziecie tego rodzaju karty, gdzie macie krok po kroku wytłumaczone zadanie. Jeśli chodzi o eksperymenty, to będzie to też świetna baza do nauki. Jeżeli dziecko jest mniej twórcze, a bardziej takie naukowo nastawione do życia, to to Wam się bardziej sprawdzi. A jeżeli Wasze dziecko uwielbia wszystko, co jest związane z klejem, nożyczkami, papierem, wycinaniem i tworzeniem, to tutaj będzie mnóstwo pomysłów na właśnie jak zrobić coś z niczego. W obu zestawach będą Wam potrzebne materiały, ale są to materiały nie z żadnego specjalistycznego sklepu, tylko które w większości macie zawsze pod ręką. Na przykład w przypadku Twórz z dzieckiem to będą puste puszki, jakaś butelka, korek, ym, rolka po papierze toaletowym standardowo, bo wiadomo, że to jest niezwykła baza do niezwykle twórczych zabaw wielu. W przypadku eksperymentów to też będą takie raczej substancje, które zwykle są w kuchni. Kolejną moją propozycją dla Was na fajnie spędzony czas w domu z dzieckiem to są książeczki kreatywne polskiego wydawnictwa Zuzu Toys. I to jest też kilka rzeczy w jednym, to znaczy tu mamy trochę zabawy kreatywnej, trochę plastycznej, trochę wiedzy i nauki. I łamigłówki do tego na koniec, taka wisienka na torcie. Jest kilka tomów. Mamy tak, przygodę z Europą, przygodę z Azją, Poznaj Polskę, krótka historia starożytności i krótka historia Polski. To nie są gotowe podręczniki. W każdej z nich jest trochę wiedzy, ale są też na każdej stronie właściwie można uznać, że jest kolorowanka, gdyż te strony są y, tak wydrukowane, żeby dzieci mogły je sobie pokolorować. Ale też w wielu miejscach są konkretne zadania. Tu mamy na przykład labirynt, Tu mamy rebus, tu mamy jakąś grę do rozegrania, naklejki, które się przydają do niektórych zadań. Tutaj mam na przykład o mapę, którą trzeba uzupełnić naklejkami z zabytkami, co gdzie jest. A tutaj mamy potrawy charakterystyczne dla danego regionu. Z jednej strony może się wydawać, że tych informacji nie jest jakoś bardzo dużo tutaj, ale zwróćcie też uwagę, że one są w dwóch językach. Wszystko jest po polsku i po angielsku. W ten sposób na wspólnie spędzonej zabawie dzieci, można powiedzieć, stworzą swój podręcznik na dany temat. W związku z tym będą mogły sobie nawet później do niego zaglądać i szukać konkretnych informacji. Zabawy w domu to też w dużej mierze zabawy takie czysto plastyczno-twórcze. I tutaj też mam dla Was coś, myślę, fajnego, bo to jest kolorowanka, która po wyjęciu z pudełka, ja nie bardzo mam Wam jak to pokazać, żeby to było, nie wychodziło mi z kadru, ale to jest kolorowanka, która ma siedemdziesiąt centymetrów wysokości, a po pokolorowaniu, które zajmie na pewno dłuższą chwilę, bo to jest kawał kolorowanki, trzeba to poskładać odpowiednio, to się bardzo prosto i szybko robi i powstaje taki domek, solidny domek trzeba powiedzieć, siedemdziesiąt centymetrów, który się może przydać dla małych lalek, dla figurek Lego, Duplo, Playmobil, czym się bawią Wasze dzieci. Powiedziałam co prawda, że to będzie pięć pomysłów na zabawę w domu i już pięć było, ale mam dla Was coś jeszcze ekstra, bo szkoda mi było tego nie pokazać. To jest numer sześć, taki dodatkowy gratisik ode mnie. Słuchajcie, to są kredki i flamastry, które bardzo fajnie rysują, a pokażę Wam dlaczego. One się idealnie wycierają, w związku z tym dają takie trochę nowe podejście do rysowania dla dzieci. Każdy z tych flamastrów jest dwustronny i najpierw po, musimy pokolorować jakąś tam powierzchnię. O, a później tą drugą stroną, zobaczcie, jak to ładnie wychodzi. O. Gdzie jak się pojawia fajny wzorek? Podobnie działają kredki. O, kolorujemy sobie jakąś powierzchnię i później zobaczcie, jak ładnie gumką można wytrzeć sobie też jakiś wzorek. Więc z jednej strony pokrywamy powierzchnię dużą kolorem, później tak jakbyśmy trochę rzeźbili na tam wzorki, grawerowali tym wycieraniem. Także powstaje coś fajnego, ładnego i jest to jakaś nowość w rysowaniu dla dzieci, więc też Wam bardzo polecam. To jak? Udało mi się Was zainspirować? Mam nadzieję, że tak. Zapraszam Was serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału, żeby nic Was nie ominęło i oczywiście do sklepu na w w w kropka mamagama kropka p l. Do zobaczenia!